To ja, Turbo Kozak.
Jak przyniesiesz wstyd przed całą Polską, to...
Jedziemy, Goguś.
Powodzenia.
Jaka jest pierwsza?
One, two, three, four.
Jedna. Zaraz będzie druga, Goguś. Hej! Co teraz? On wie, gdzie strzelam, także. To jest właśnie problem, ale musiałem. Tego jeszcze nie znasz. No, uważaj.
Z tej strony cię nie znam.
<laughs> Na razie karnych nie ma, więc... Ale cztery osoby są wyznaczone. To teraz po ciemku. O, ja cię kręcę. A mogę tylko piłkę poczuć?
Poczuć możesz, oczywiście.
I gdzie doping, panowie? Co było przed chwilą o szacunku? No to jedziemy. No technicznie mu będę raczej uderzył, bo nie lubię na siłę, ale... <laughs> A. A ma w, gó- w górze wlecieć, czy obojętnie? Nie, no rekordu to raczej nie będzie. O, no niestety, to nie moje. Trzeba dobrze w piłkę trafić. Coś mi dzisiaj nie idzie. No niestety, a słupki się nie liczą, tak? O, stresują mnie koledzy. O, nie musnęło tam? Było chyba, nie? Oj, chyba musnęło z tyłu poprzeczki. No nie ma, no niestety. Bez odbicia do bramki, o kurde. O kurde. Właśnie. A, <laughs> aż serce bije.
Jak można, to prawą nogą nikt nic nie robi.
Nothing gonna bring me down. I got a nice guitar and cars in my car. I got most of the means and scripts for the scenes. I'm out and about, so I'm in with a shout. I got a favorite chat, but better than that. Food in my belly and a license for my telly, and nothing's gonna bring me down. About a blow that.
Brawo, czas minął, cała minuta!
Co najtrudniejsze? No myślę, że te rożne i poprzeczki, ale to już mówię, no. To wystarczy dobrze przycelować. Ja niestety tego dzisiaj nie zrobiłem. To jest zabawa, także to nie ma żadnej takiej wielkiej presji. Oczywiście sobie żartowałem, ale tak jak mówię, no koledzy, to już chodzi o tą szatnię, nie? Żeby się nie śmiali w szatni.
Ile ten drewniaczek zrobił punktów?
No, panie trenerze, no, muszę pana zawieść. On wygląda na to, że będzie na pierwszym miejscu.
Wygląda na to, że na pierwszym miejscu?
Około sto trzydzieści punktów.
No to trzeba będzie mu pogratulować, zobaczymy, jak to przyjmie.
Żonglerka wykorzystana cała minuta, pięćdziesiąt żonglerek prawą nogą.
To musiał od wczoraj trenować, bo wczoraj sprawdzaliśmy, musiał wieczorem trenować, bo wczoraj go sprawdzaliśmy i zrobił osiem.
Wszystkim widzom Turbo Kozaka życzę wesołych świąt.
She's mighty fine, I said she's all mine, and nothing's gonna bring me down. She's mighty fine, I said she's all mine.
Czyli lepiej od Sobola.
Lepiej.
No to nie ma tematu, wszystko jest pod kontrolą.
No, nie mamy pytań. sto trzydzieści pięć punktów i Michał Janota prowadzi to zdecydowanie przed Piotrem Rejsem. Przypominamy tylko, że w poprzednią edycję Turbo Kozaka wygrał także piłkarz Korony Paweł Sobolewski. Zresztą tutaj widzimy na, na dole zwycięzca w sezonie dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście. Ma mniej punktów, ale też doszła nam jedna konkurencja, czyli ten strzał z połowy.
Tak, tak.
Także stąd się to, stąd się to bierze. Panowie, kto